Cześć, witam serdecznie w piątym odcinku mojej serii Moja kolekcja płyt winylowych za granica. Ten zespół mówi o sobie, że grają rock'n'rolla. W dzisiejszych czasach znamy tą grupę z drugiego wokalisty, który zastąpił zmarłego poprzedniego wokalistę. Moi drodzy, przenosimy się z Niemiec aż do Australii, a ci panowie, którzy twierdzą, że grają tylko rock'n'rolla, a są pionierami, jednymi z pionierów muzyki hard rockowej, to oczywiście grupa AC/DC. Jeżeli Australia, to oczywiście AC/DC. I tutaj rzeczywiście w tym odcinku będzie co pokazać. Moi drodzy, no pierwszy wokalista oczywiście Bon Scott. Odszedł, zmarł po nagraniu albumu, legendarnego albumu Highway to Hell, który za chwilę zobaczycie. Natomiast dzisiejsze pokolenie zna grupę AC/DC z udziału Briana Johnsona. Brian Johnson to był świetny wybór, jeżeli chodzi o wokalistę AC/DC, dlatego że po śmierci Bona Scotta członkowie zespołu myśleli o zawieszeniu działalności, co było w tamtym momencie absolutnie naturalną możliwością. Dobrze, że panowie nie zawiesili działalności, że przetrwali ten ciężki czas i trafili właśnie na Briana Johnsona. Historia AC/DC jest dosyć zawiła, ponieważ również oczywiście należy pamiętać, że oprócz Bona Scotta nie żyje już również Malcolm Young. Natomiast charakterystyczny styl z kolei Angusa Younga, który występuje przebrany w szkolny mundurek, no to już jest niemalże znak rozpoznawczy zespołu. Przyjrzyjmy się płytom, które posiadam w swojej kolekcji, jeżeli chodzi o tych najpopularniejszych Australijczyków. Debiutancki album grupy AC/DC, High Voltage, to jest wydanie europejskie, tak zwanym piorunem w stopę. Mamy tutaj zdjęcie Angusa Younga, który właśnie dostaje tym słynnym piorunem w stopę. I tutaj już od razu powiem jedną rzecz, że pierwsze 11 albumów miało różne wersje, dlatego że najbardziej pożądane, jeżeli chodzi o płyty zespołu AC/DC, są wydania oczywiście australijskie z wydawnictwa Albert Records. Moi drodzy, mnie wystarczą europejskie, a konkretnie niemieckie epokówki.
Bardzo często było tak wśród tych pierwszych 11 płyt AC/DC, że okładki były zmienione, różniły się płyty również utworami. Natomiast ten debiutancki album, który oficjalnie wyszedł w roku 1976, równolegle również pokazała się wersja europejska, właśnie ta. Tutaj mam niemieckie wydanie firmy Atlantic, numer katalogowy ATL 50257. I powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o debiutancki album grupy AC/DC, to High Voltage, to jeszcze warto wspomnieć, że ta wersja australijska to była ta okładka z tymi słynnymi cegłami. Ja w Niemczech tutaj będąc raz miałem ten oryginał australijski w ręce, tylko że wtedy, a było to lat temu 10 wstecz, już wtedy facet chciał za to australijskie wydanie 50 euro. Wtedy dla mnie to była kwota kosmiczna, kompletnie poza zasięgiem. Trafiłem w związku z tym pierwszą płytę w wydaniu europejskim. Tutaj mamy, tak jak mówię, niemieckiego Atlantika i muszę powiedzieć, że ta płyta bardzo mi się podoba z racji tego, że AC/DC jeszcze nie pokazuje tutaj na tej płycie tego typowego pazura, a mamy tu wręcz nawet utwory bluesowe AC/DC. Ja się zdziwiłem, kiedy słuchałem tej płyty i naprawdę panowie potrafili zagrać wspaniale. Również na tym debiutanckim europejskim albumie jest część utworów z drugiej australijskiej płyty, która była zatytułowana TNT. Moi drodzy, natomiast jeżeli chodzi o same utwory, no trzeba wyróżnić na pewno wspaniałego bluesa, który zamyka tę płytę. Zaraz go tutaj znajdę. Tak, bo druga strona jak gdyby to jest druga jakby zrzutka właśnie utworów z drugiej płyty, natomiast wiem, że... O, The Jack, to był zdaje się utwór The Jack. Wspaniały blues, szkoda, że nie rozciągnęli panowie troszeczkę tego dłużej. ATL 50257, wydanie europejskie ukazało się w roku 1976. Moi drodzy, tutaj jest również ciekawostka, dlatego że drugi album AC/DC to płyta, którą szukałem dosyć długo i trafiła mi się na jednej z giełd w Polsce, a ten album to Dirty Deeds Done Dirt Cheap. Również oczywiście wersja australijska była całkiem inna i tutaj powiem ciekawostkę dla fanów grupy AC/DC. Otóż kiedyś kupiłem już tę płytę, dwójkę, To znaczy inaczej. Kupiłem trzecią płytę AC/DC, Let There Be Rock. I byłem bardzo zadowolony, że udało mi się zdobyć tę płytę. Jakim zdziwieniem moim było, kiedy okazało się, że w środku płyty są pomylone i była płyta właśnie druga, czyli ta Dirty Deeds Done Dirt Cheap. Także gdyby ktoś miał na przykład okładkę do wydania niemieckiego, to dysponuję płytą, chętnie mogę się za coś tam powiedzmy wymienić. Jeżeli nie macie dwójki, to dwójki mam dwie. Ta oczywiście jest w oryginalnej okładce, czyli zostaje u mnie. Po prostu mam gołą płytę, jeżeli ktoś ma okładkę, no to mam dubla właśnie dwójki Dirty Deeds Done Dirt Cheap bez okładki. Oryginalna koperta wewnętrzna z tekstami i zdjęciami zespołu. W środku natomiast płyta włożona w papier, znaczy w folię. I tu jest ciekawa sprawa, dlatego że ten Atlantic nie jest zielono-pomarańczowy, tak jak było w przypadku na przykład Led Zeppelin, tylko mamy niebiesko-pomarańczowy, a niebiesko-pomarańczowe tłoczenia, generalnie rzecz biorąc, to były tłoczenia jugosłowiańskie. Tutaj mamy ponownie Atlantika ATL 50 323, również płyta wydana w roku 76. No i tutaj można wyróżnić kolejne klasyczne kompozycje zespołu. Utwór tytułowy czy Problem Child, na drugiej stronie chociażby There's Gonna Be Some Rockin', czy zamykający płytę Squealer, o ile dobrze czytam. Moi drodzy, to wszystko jest na licencji Albert Productions, czyli tej macierzystej wytwórni AC/DC. Natomiast powiem szczerze, tej płyty się sporo uszukałem i teraz bardzo chętnie podzielę się też tym, jakie to jest wydanie, bo tak jak mówię, mnie się wydaje, że jest to wydanie jugosłowiańskie, ale zaraz to spróbuję po prostu zrewidować. Tak, moi drodzy, to jest dokładnie tak, jak myślałem. Niebieski Atlantic to jest wydanie jugosłowiańskie. Ale jest, i to jest najważniejsze, proszę bardzo, Dirty Deeds Done Dirt Cheap, czyli ten dubel bez okładki to jest zielony niemiecki Atlantic. Jeszcze raz mówię, że jeżeli ktoś chce, proszę bardzo, możemy się dogadać. Trzeci album studyjny, Let There Be Rock, to tak naprawdę pierwsza klasyczna pozycja w dorobku AC/DC, zawierająca utwory, które stały się sztandarowymi utworami, szczególnie na koncertach zespołu. Absolutną klasyką. Let There Be Rock to już całkiem inne granie. To już jest naprawdę kawał dobrego mięsa, zaczynając od utworu Go Down, przez Overdose i kultowe Whole Lotta Rosie. Nie mylić z Whole Lotta Love grupy Led Zeppelin. Whole Lotta Rosie rzeczywiście jeden z najbardziej klasycznych, jedna z najbardziej klasycznych kompozycji zespołu. Tutaj mamy wydanie Atlantika Let There Be Rock ATL 50 366. Powiem Wam szczerze, że te niemieckie Atlantiki naprawdę grają przecudownie, a jak na płytę, która wyszła w roku 1977, mając na uwadze, że za chwilę będzie miała to konkretne wydanie 47 lat, to jest naprawdę stan świetny. ATL 50 366 K 50 366. Moi drodzy, i de facto od albumu Let There Be Rock zaczął się najlepszy okres w działalności, w historii zespołu AC/DC. Dlatego, że w roku 1978 ukazał się album Powerage. Tej płyty niestety nie mam, ale mam już wspomnianą Highway to Hell. Jest to ostatni album nagrany z wokalistą Bonem Scottem. Tutaj, moi drodzy, no nie ma dwóch zdań. Zdecydowanie, całkowicie zasłużenie ta płyta ma dzisiaj swój kultowy status, dlatego że po prostu w pełni na to zasługuje. Album ukazał się w roku 1979 i wystarczy wymienić tylko utwór tytułowy, czy Shot Down in Flames, czy Night Prowler. Ta płyta po prostu wyrywa z butów. ATL 50 628 w przypadku wydania amerykańskiego SD 19244. Tutaj mamy niemieckie wydanie epokowe Highway to Hell. W wydaniu australijskim te rogi Angusa Younga są świecące. Ot i wszystko. No i okładka jest troszeczkę inna. No i oczywiście oryginał to wydanie Albert Records. Tutaj Ponownie klasyczny Atlantic. Egzemplarz świetnie zachowany, bardzo dobrze grający ATL 50 628. W związku z tym, że Bon Scott prowadził hulaszczy tryb życia, niestety odszedł, zmarł i tak jak mówię, przyszłość AC/DC stanęła pod znakiem zapytania. Jednak panowie znaleźli godnego następcę. Tym następcą, tak jak już wcześniej powiedziałem, okazał się Brian Johnson, który na szczęście po krótkim zastępstwie przez Axla Rose'a, lidera zespołu Guns N' Roses, wrócił do zespołu, wrócił na swoje miejsce. Pierwsza płyta z Brianem Johnsonem, Back in Black, to obok Highway to Hell druga najlepsza płyta AC/DC, jaką zespół nagrał. Klasyczna czarna okładka, tłoczony napis zarówno AC/DC, jak i Back in Black. Słynna czarna okładka jak Black Album Metalliki. I to jest dla mnie kolejna płyta. Myślę, że Back in Black nawet stawiam wyżej niż Highway to Hell, dlatego że mamy tutaj po prostu absolutną klasykę. Słynne dzwony, czyli Hell's Bells, Shoot to Thrill, moi drodzy, i na pewno Rock and Roll Ain't No Pollution i oczywiście You Shook Me All Night Long. Muszę powiedzieć, jak jestem przy albumach AC/DC, że właśnie w Niemczech jest to jeden z najpopularniejszych zespołów. Gdzie by się nie szło do jakiejś knajpy czy coś, bardzo często słychać właśnie ich utwory. Płyta zaopatrzona w oryginalną kopertę wewnętrzną. I tutaj mamy już te Atlantiki z najlepszego okresu. Wiadomo, że każda firma średnio zmieniała swoje labele co 10 lat i tak też zrobił Atlantic. I te czarno-szare Atlantiki naprawdę grają jeszcze lepiej jak te zielone. To wszystko jest z epoki ATL 50 735. Tak jak mówię, obok Highway to Hell to jest płyta, która może się dla mnie absolutnie nie kończyć. Rok 1981 przyniósł kolejny kultowy album W repertuarze dyskografii AC/DC słynne armatki For Those About to Rock to We Salute You. To kolejny klasyczny album w dorobku Australijczyków. Ja mówię, że Highway to Hell, Back in Black i For Those About to Rock We Salute You to taka święta trójca. Totalny strzał płyta po płycie. Płyta wydana w roku 1981. Okładka Gatefold, proszę bardzo. I tutaj też jest ciekawostka, dlatego że Niemcy mają też taką tendencję, jeżeli świat używa Record Collector Grading System, to Niemcy mają taką ocenę stanu płyt winylowych. Powiem Wam tylko jedno. Kółko żółte to stan, który nie nadaje się do odtwarzania. Kółko niebieskie to można by powiedzieć VG, natomiast jeżeli w Niemczech jest VG, to znaczy się, że płyta jest w ekscelencie. For Those About to Rock We Salute You. Kolejny słynny szary Atlantic K50 851. Proszę bardzo, to jest płyta Very Good Minus. Jak się dobrze przypatrzeć, to jest X Plus i to mocny. Ale właśnie, to jest dobre akurat w Niemczech, że sprzedawcy w Niemczech zaniżają ceny, zaniżają stany płyt, aby po prostu klient był zadowolony, a przez to po prostu wiadomo, że klient wróci do danego sprzedawcy. Tutaj oczywiście utwór tytułowy Evil Walks czy Night of the Long Knives. Myślę, że to są dla mnie przynajmniej trzy najlepsze kawałki z tej płyty. 81 rok, wydanie niemieckie, okładka Gatefold. Rok 1983 przyniósł płytę Flick of the Switch. Okładka tłoczona, napis tłoczony, zdjęcie również, normalny podpis tytułu płyty. Nie wiem, dlaczego ta płyta dostała, że tak powiem, bęcki. Ona wcale nie jest taka słaba. Natomiast te ślady tutaj, no już taką kupiłem, to jest płyta, która była w nieodpowiednich warunkach i tak po prostu wygląda okładka po zalaniu. O, teraz będzie to dobrze widać. Tutaj mamy białą okładkę, natomiast tutaj mamy zalanie. No taką kupiłem. W środku, moi drodzy, klasycznie jak na lata 80. szary Atlantic.
Numer 78 0100 kreska 1. Rok wydania 1983. Na Flick of the Switch mamy takie utwory jak Guns for Fire, Badlands czy Rising Power. No, to są takie trzy moje ulubione z tego albumu. Moi drodzy, natomiast tutaj też jest oryginalna koperta wewnętrzna, dlatego że tutaj mamy skład zespołu i kilka informacji. Czasami można się przeliczyć, ale to jest akurat oryginalna koperta. Ktoś by to na przykład wyrzucił, że to jest niby biała koperta zwykła, a to jest właśnie oryginalna koperta do tego wydania. Niemcy bardzo dbają, żeby zarówno właśnie był stan płyty, przynajmniej bardzo dobry, czyli generalnie rzecz biorąc, tak jak pokazałem, For Those About to Rock We Salute You, to dla Niemca będzie VG+. Na przykład dla nas będzie to gruby X, ale naprawdę te płyty są zadbane, więc można śmiało brać po prostu od pewnych sprzedawców płyty. Moi drodzy, kolejny album, który mam, to Fly on the Wall. Fly on the Wall, płyta wydana w roku 1985. Tutaj mamy z tyłu bardzo efektowne zdjęcie zespołu. To już oczywiście cały czas epoka Briana Johnsona. Proszę bardzo, oryginalna koperta wewnętrzna z AC/DC i tekstami. Kolejny szary Atlantic. Tutaj już troszeczkę zmieniony ten label i ta płyta też była oceniona jako VG-. Proszę bardzo, tak płyty wyglądają w Niemczech VG-. Nic tutaj nie ma. Proszę zobaczyć. Jest tutaj jedna taka minimalna ryska i może dlatego jest to ocenione tak, a nie inaczej. 812 63 kreska 1 kreska E to numer katalogowy tej płyty. Natomiast jeżeli chodzi o zawartość muzyczną, no to mamy tutaj takie klasyki jak Fly on the Wall, czyli utwór tytułowy, Sing the Pink czy Shake Your Foundations. Foundations, tak. Tak to wygląda z tyłu, teksty, i tak to wygląda z przodu. Znaczek, który znamy dosłownie wszyscy. Moi drodzy, kolejny temat od AC/DC, <clears throat> który posiadam, to składanka, a właściwie album koncertowy Who Made Who. To jest płyta Wydana z tego, co ja kojarzę, w roku, tak, tutaj mamy jakąś dedykację z 9 stycznia 87 roku, więc podejrzewam, że jest to rok 86 bądź 7, nawet może być i 8, 6, 86. Moi drodzy, tutaj na pewno jest to nagranie koncertowe, dlatego że tutaj mamy chociażby kultowe Hell's Bells czy For Those About to Rock We Salute You, więc jest to koncert na licencji firmy Albert Productions, ale Albert Productions to nie jest, bo byłoby to wydanie australijskie, ale mamy powrót znowu do klasycznych niemieckich zielono-pomarańczowych, tak jak przy wypadku Led Zeppelin, labeli. 781 650 kreska 1 to numer katalogowy tego wydawnictwa. I moi drodzy, ostatni album AC/DC, który posiadam, to płyta The Razor's Edge. The Razor's Edge jest świetnym albumem i świetnym wejściem grupy AC/DC w lata 90. Należy wspomnieć przy tej płycie, że jest to jedyny album, który wyszedł w Polsce nakładem polskich nagrań Muza. Tutaj mamy oryginalnego, to znaczy tu mamy niemieckie wydanie, ale na licencji Albert Productions i tutaj to jest jedyna płyta, którą mam właśnie z labelem Albert Productions, czyli tej oryginalnej australijskiej wytwórni. Tutaj oczywiście takie utwory jak Fire Your Guns, czy Thunderstruck, czy Money Talks, czy Are You Ready? Kolejne klasyki. Album ukazał się w roku 1990. Pokażę Wam teraz ten label Atco, czyli to jest Atco de facto, czyli to jest filia firmy Atlantic. Natomiast tutaj po lewej stronie, jak się dobrze przyjrzycie, mamy ten znak Albert Productions, czyli na wszystkie te płyty oczywiście na licencji australijskiego oryginału. The Razor's Edge, numer katalogowy 75 67 914 13 kreska 1 WX 364. Kolejny album to Ballbreaker, który wyszedł w roku 95, no ale póki co, biorąc pod uwagę, że zbieram tylko wczesną epokę i pierwsze wydania, o albumie z AC/DC z roku 1995 mogę sobie na razie tylko pomarzyć, więc uważam, że mam większość tych najważniejszych płyt od samego początku aż do roku 1990. Myślę, że sporo.
Serdecznie pozdrawiam również z tego miejsca Janusza Borkowskiego, który czekał na coś z hard rocka, no to się znowu doczekał, ale powiem tylko jedno. To oczywiście nie wszystko. Dopiero ta spirala zagranicy się rozkręca.